Szóstego i siódmego marca w Lubawie odbywały się warsztaty Cittaslow. W naszym mieście gościliśmy ponad sześćdziesięciu przedstawicieli dwudziestu sześciu miast, z których dwanaście jest już miastami dobrego życia, a pozostałe pretendują do tej sieci. Warsztaty Cittaslow były doskonałą okazją do pokazania walorów zabytkowo-społecznych Lubawy. Pierwsza część spotkań odbyła się w restauracji Kopernikus, gdzie wszystkich przybyłych powitały dzieci z lubawskiego przedszkola ubrane w regionalne stroje. Po powitaniu gości inwestycyjną i gospodarczą stronę miasta w przygotowanej prezentacji przedstawił Maciej Radke, burmistrz Lubawy. Natomiast tę zabytkową i społeczną goście mogli zobaczyć na własne oczy podczas zaplanowanej drugiej części warsztatów. Na początku wycieczki po Lubawie na rynku przedstawicieli miast Cittaslow przywitała Miejska Orkiestra Dęta wraz z mażoretkami. Kolejnym punktem spotkania było poznanie działalności sióstr Szarytek oraz zwiedzenie zabytkowej kapliczki mieszczącej się w szpitalu Świętego Jerzego przy ulicy Grunwaldzkiej. Goście mieli okazję poznać ponad stopięćdziesięcioletnią historię zakonu w Lubawie oraz obecną działalność sióstr, którą jest prowadzenie zakładu opieki długoterminowej. Następnie przewodnik Wiesław Schlesinger zaprosił na krótki spacer po mieście, którego głównym punktem było zobaczenie odrestaurowanych murów zamku biskupów chełmińskich, a także zapoznanie się z historią obecności w naszym mieście tychże biskupów, a także Mikołaja Kopernika. Na trasie nie mogło oczywiście zabraknąć sanktuarium maryjnego w Lipach. Tam oprócz legend oraz historii kościoła przekazanej przez kustosza księdza Mieczysława Rosmarynowicza, zebrani mogli usłyszeć wiersz Szczęśliwe Lipy w wykonaniu Darii Ismer, natomiast niespodzianką był koncert gospel w wykonaniu lubawskiej Apasjonaty. Ostatnim zabytkiem, do którego zawitali goście, był kościół świętego Jana Chrzciciela i Michała Archanioła. Po kościele oprowadził przybyłych ksiądz Tadeusz Breza. W drugiej części wycieczki w Miejskim Ośrodku Kultury uczniowie Zespołu Szkół w Lubawie przedstawili kabaretową wersję legendy o Białej Pani, a ich koledzy ze szkoły podstawowej z Nowego Groniczna zaprezentowali tę samą opowieść w Gwarze Lubawskiej. Całą część turystyczną zakończył bardzo efektowny pokaz lubawskich zapaśników.
Przyjęliśmy w naszej nomenklaturze i myślę, że nikt z tu obecnych się nie obrazi, że mówimy o sobie, że jesteśmy miasteczkami, bo Co prawda regulamin, statut Cittaslow mówi do pięćdziesięciu tysięcy, ale według mojej wiedzy największe z miast tutaj reprezentowanych to niewiele ponad dwadzieścia tysięcy na poziomie dwudziestu dwóch do dwudziestu trzech tysięcy mieszkańców. Najmniejsze dwa tysiące, także taka jest rozpiętość tutaj w polskiej e, sieci. W tej chwili sytuacja jest taka, że mamy dwanaście miast członkowskich, jedenaście z Warmii i Mazur i Murowana Goślina z Wielkopolski. Pięć miast przechodzi procedurę certyfikacyjną, trzy z Warmii i Mazur, jedno z Lubelskiego, jedno ze Śląskiego. Bardzo liczymy, że ta procedura skończy się w najbliższym czasie, że dwudziestego trzeciego maja podczas posiedzenia Polskiej Krajowej Sieci Miast Cittaslow w Rynie w ramach festiwalu Miast Cittaslow Polska Sieć wyda pozytywną opinię, zakończy certyfikację i w czerwcowym spotkaniu międzynarodowym w Holandii zostanie oficjalnie pięć kolejnych miast przyjęte. I wtedy po włoskiej będziemy zdecydowanie, mam nadzieję, zdecydowanie drugą siłą Cittaslow wśród, yy, na mapie wszystkich państw.
Kiedyście wy wiedzieli, jak ja rada niedzieli. Kiedyście wy wiedzieli, jak ja rada niedzieli. W niedzielę się ustroję, z kochaneczkiem postoję. W niedzielę się ustroję, z kochaneczkiem postoję.
Trochę się scykali, gdy młoda zamieniła się w starą. Była to biała pani. Przykucnęła przy chłopakach, popatrzyła im w oczy i spokojnym głosem powiedziała, że są lepsze miejsca do grania w piłkę i że mają stąd spadać. A jakby przyszli, to im da wpierdenko i zabierze czapki. Chłopaki się bali i grali w nogę na orliku. Ale orlik zakietowali, to wrócili nazad. Wtedy pojawiła się ta biała laska, pogroziła im palcem, a chłopakom stanęły serca. Biała powiedziała, że zabiera im czapki i niech się cieszą, bo nie da im wpierdenko. Chłopaki zaczęli s- <coughs> uciekać, a biała powiedziała: dalej, dalej, ręce gadżeta i myk czapkę z głowy. Młody się rozryczał i prosił, żeby oddała mu czapkę, tłumacząc się ciężką sytuacją materialną w rodzinie. Wtedy biała poleciła mu nowe fundusze europejskie.